Czołem myślącym, frontowcy, na bieżąco częściej będziemy komentować pewne informacje i odpowiadać na pytania. Szczególnie w ostatnim okresie, gdy została zalegalizowana formacja polityczna Front, zadajecie pytanie, panie Krzysztofie, a czym formacja Front, partia polityczna Front będzie się odróżniać od pozostałych? Ja uważam, że w znakomitej większości wszystkim i państwo niedługo to zobaczycie. Niedługo, to znaczy w ciągu najbliższych kilku lat będziecie mieli szansę to obserwować, jak będziemy oczywiście funkcjonować. Ale to, co na dzisiaj, w tym momencie jest najistotniejsze i najważniejsze, wręcz powiem, nam wszystkim fundamentalne. Partia polityczna Front uważa i taką prowadzi politykę, iż w interesie Rzeczpospolitej Polskiej nie jest zwycięstwo Ukrainy. Nie leży w interesie Rzeczpospolitej Polskiej zwycięstwo Ukrainy. Oczywiście w tym konflikcie, który trwa o Ukrainę pomiędzy imperiami, mocarstwami, problematyczne też jest zwycięstwo Federacji Rosyjskiej. Ale przepraszam, to nie nasza wina. Ktoś nas w tą konstrukcję międzynarodowej polityki wprowadził, tak? I za czyimś przyzwoleniem. Ale nie o tym chciałem mówić. W związku z tym <clears throat> mamy dosyć jak gdyby trudną sytuację, ale powtarzam, lepszym rozwiązaniem, bardziej korzystnym w takim myśleniu perspektywicznym państwa polskiego jest to, żeby Ukraina nie odniosła zwycięstwa w tym konflikcie. Jeżeli znajdziecie następną formację polityczną, która w ten sposób powie, proszę wskażcie, chętnie porozmawiamy, a tak miło by było mieć bliźniaka politycznego na naszej scenie. Idziemy dalej. W ostatnim czasie odbyły się pewne spotkania z udziałem ministra MSWiA, spraw wewnętrznych i administracji, pana Mariusza Kamińskiego. I powstaje pytanie, kto im, a szczególnie panu ministrowi Mariuszowi Kamińskiemu, dał prawo do podejmowania takich, a nie innych decyzji, zaraz to usłyszymy, i wprowadzania państwa polskiego w taką, a nie inną tą konstrukcję w tym konflikcie, w tej wojnie o Ukrainę i toczącej się na terenie Ukrainy. <clears throat> Ale zanim to też jeszcze bardzo istotne zdanie. Kochani, <clears throat> za to, co się bezprawie dzieje w tej kwestii, w której bierze udział Polska, po stronie oczywiście Amerykanów, to w historii będziemy oblewać się rumieńcem i głęboko wstydzić, żeśmy się tak jako państwo polskie, i nie ma znaczenia jaka to była władza, ciężar odpowiedzialności spada na każdego z nas, nas wszystkich Polaków i to na wieki, będziemy się wstydzić. Żeśmy szczuli, żeśmy dostarczali broń, żeby ludzie bezsensownie się wykrwawiali. A szczególnie pretensje będą mieli do nas Rusini Ukraińcy. I za to będziemy płacić przez dziesiątki lat. I teraz chcę powiedzieć o... Posłuchamy wypowiedzi, to było bodajże w Radio Wnet, to dosyć, tak szczerze mówiąc, nie bardzo eksponowane. Była wizyta pana ministra Mariusza Kamińskiego 2 marca na terenie Ukrainy i pozwolę sobie ją puścić.
Właśnie marca tego roku Lwów odwiedził minister spraw wewnętrznych i administracji Mariusz Kamiński z całą swoją najważniejszą częścią swojego resortu, bo towarzyszył mu też między innymi generał dywizji Straży Granicznej Tomasz Praga, komendant główny Straży Granicznej, ale także komendant główny Policji generał inspektor Jarosław Szymczyk.
Świtą.
Oni się spotkali po raz pierwszy z nowym ministrem spraw wewnętrznych Ukrainy Ihorem Klymenkiem, który został mianowany na to stanowisko po tych tragicznych wydarzeniach tej katastrofy helikoptera praktycznie z najważniejszą częścią dowództwa Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Ukrainy.
Tego samego nie puścili, już bali się. Nawet jak wodę gdzieś tam podnosił, to się bali, że nie będzie granatnika. Nowy resort ukraiński, więc
Oni się spotkali, żeby opracować dodatkowe mechanizmy współpracy pomiędzy resortem polskim a ukraińskim. Wiemy dobrze, że te resorty między sobą współpracują na wielu płaszczyznach od praktycznie początku tej pełnowymiarowej inwazji. I chciałem po prostu Państwu jeszcze dać do posłuchania krótki fragment tego, co minister Mariusz Kamiński powiedział do zgromadzonych, przede wszystkim zgromadzonych funkcjonariuszy Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Ukrainy, którzy wtedy byli właśnie też nagrodzeni wysokimi nagrodami państwowymi i orderami państwowymi państwa ukraińskiego.
i tu sedno będzie. Niedługo już.
Szanowni Państwo, pan minister dziękował Ministerstwu Spraw Wewnętrznych Polskiemu za pomoc dla uchodźców z Ukrainy, którzy tak licznie trafili do naszego kraju. Nasz ludzki obowiązek wobec naszych drogich sąsiadów i naszych braci z Ukrainy, których dotknęło nieszczęście. Zrobiliśmy to w poczuciu wielkiej, głębokiej, autentycznej solidarności z wami. Pamiętam, kiedy jako minister spraw wewnętrznych pierwszego dnia wojny miałem konferencję prasową i na pytanie dziennikarzy, czy wpuścimy do Polski ludzi, którzy nie mają dokumentów. Powiedziałem tak, wpuścimy wszystkich, a ci, którzy stoją Na granicy czekają na pomoc. To są kobiety z małymi dziećmi, bo ich mężowie, ich ojcowie walczą na froncie, walczą o wolną Ukrainę i o wolną Polskę, i o wolną Europę, i wolny świat. Chcę, żebyście wiedzieli, że będziemy was wspierali do końca, do ostatniego dnia tej wojny. A ten ostatni dzień to będzie dzień zwycięstwa nad brutalną rosyjską agresją. Podziwiamy waszą walkę z okrutnym rosyjskim agresorem, ale naszym obowiązkiem również nie jest tylko wsparcie słowne, ale konkretne wsparcie dla armii ukraińskiej, dla sił ministra spraw wewnętrznych, dla Gwardii Narodowej, dla policji, dla Straży Granicznej Ukrainy. To są nasze obowiązki też polityczne. Chcę, żebyście wiedzieli, że możecie liczyć na nas zawsze. I my, i wy tworzymy nową historię, nową historię naszych wolnych krajów i wolnych narodów. I nigdy już nie damy się podzielić rosyjskim barbarzyńcom. Ja wiem, że nie ma wolnej Polski bez wolnej Ukrainy i nie ma wolnej Ukrainy bez wolnej Polski. Razem solidarni zwyciężymy.
Dosyć. Kochani, kto panu ministrowi, kto mu pozwolił stwierdzać, że gdzie on w konstytucji, jako minister konstytucyjny, ma zapisane, iż nie ma wolnej Rzeczpospolitej, wolnej Polski bez jakiejś wolnej Ukrainy. Przepraszam, co nas to dotyczy? Następnie w wojnie na Ukrainie, jak biją się Ukraińcy z Rosjanami, to walczą o nas, o Polaków? Walczą w naszym interesie? A skąd ta propaganda to dzisiaj wzięła? Czy sądzicie, że jeśli Ukraina by zwyciężyła, to byłby przyjaciel państwa polskiego Rzeczpospolitej? Mylicie się. Ja szanuję Ukraińców, a szczególnie te ich przesłania z lat 40. XX wieku. 40, 42, 3, 4, 5, nie ma znaczenia. I oni bardzo istotną wówczas kwestię powiedzieli. Polacy do 10. pokolenia nie spojrzą w kierunku Ukrainy. To było ich życzenie. Ja się staram wypełniać ich życzenie. 10 pokoleń to 250 lat. Przez 75-80 dotychczas bardzo żeśmy tam do dnia jak gdyby dzisiejszego i tych cyrków, które robi obecna władza, nie spoglądali. To było życzenie Ukraińców. Czyli zostało nam jeszcze jakieś 170 lat, gdzie nic nie powinniśmy nawet mrugnąć w kierunku Ukrainy. Powtarzam, to Ukraińcy tak chcieli. Mieliśmy do 10. pokolenia, jako obywatele Rzeczpospolitej, jako Polacy, zapomnieć o tak zwanej Ukrainie. A co my dzisiaj robimy? A myśmy nie spełniamy ich życzenia i zapomnieliśmy o własnym interesie. Nie ma wolnej Polski bez wolnej Ukrainy. Skąd Na podstawie minister konstytucyjny, bo tam ktoś kłapa, czy jakiś dziennikarz, obojętnie, różnego typu obszczymurki mają prawo. Natomiast tak się wypowiadać eksperci, nie ma problemu. Natomiast jeszcze raz pytam, minister konstytucyjny, który mówi, odpowiada za bezpieczeństwo państwa, za granice, przecież to koordynator do spraw służb bezpieczeństwa także, mówi, że mieliśmy wpuszczać bez żadnych dokumentów. Następne fale będą. Czy tak ma być? Czy granice Rzeczpospolitej przekroczą Ukraińcy bez żadnych dokumentów? Na jakiej podstawie? Kochani, jak będziemy rozliczać to, co się działo w tym czasie w Rzeczpospolitej, to nie to, że jakieś komisje śledcze powstaną. Będzie musiała poważna komisja narodowa powstać do zbadania tego wszystkiego, jak zdradzano interesy państwa polskiego, jak państwo polskie pchano do wojny, jak państwo polskie niszczono i ograbiano ekonomicznie i finansowo. I to ich nie minie. To nie chodzi tylko o tą władzę. Parlamentarzyści winni być też rozliczeni, bo w konsekwencji, przecież będąc w parlamencie, popierając czy ci w opozycji, współuczestniczyli w tym wszystkim, w tym dramacie, który się toczy. Jeszcze <clears throat> na dodatek, jak poważna jest sytuacja, to zacytujemy pewnego pułkownika, też z jednym gdzieś tam wywiadów i to, co... U takiej Biedrzyckiej, to jest taka propagandystka amerykańska, na rzecz oczywiście działa Stanów Zjednoczonych w sposób zdecydowany swoją propagandą i pan pułkownik także, o ile rozumiem, był żołnierzem, oficerem GROM-u. Przerażające jest to, w jaki sposób ten człowiek wypowiada się, ale zanim do tego się odniesiemy, sobie to puścimy.
Oczywiście z innymi. To nie jest tak. Przecież w NATO codziennie trwają takie gry, tak, komputerowe, tak? Różne scenariusze są rozważane. Realne scenariusze, także cały sztab ludzi
Oj, przepraszam. Jeszcze raz, no tak.
innymi. To nie jest tak. Przecież w NATO codziennie trwają takie gry, tak, komputerowe, tak? Różne scenariusze są rozważane. Realne scenariusze, także cały sztab ludzi pracuje nad tym, tak, jak zaatakować właśnie Federację Rosyjską, jak to zrobić skutecznie. To nie jest tak tylko know-how Ukrainy, oczywiście mają dużo doświadczeń, jak się wojna skończy, miejmy nadzieję, że niebawem, to Ukraina, może pani wierzyć lub nie, ale będzie najlepszą armią tutaj w Europie.
I nie będzie członkiem NATO.
I tak, to będzie doświadczenie po prostu bojowe, sprzęt, po prostu know-how, oni będą wiedli po prostu prym.
To jest paradoks.
To, co mówiliśmy, do nich będą jeździli po lekcje, tak, jak się współcześnie walczy.
Kochani, to są dwie ważne wypowiedzi. Pierwsza. W NATO trwają gry wojenne wszędzie. Każde państwo symulacje tak zwane wojenne robi. To pułkownik, powtarzam jeszcze raz. I to w dodatku Gromu. I NATO prowadzi codziennie gry wojenne, jak zaatakować Federację Rosyjską. <laughs> Proszę Państwa, jak zaatakować przeciwnika? Ale jeśli w polskich mediach oficer, pułkownik to mówi, jak NATO ma zaatakować Federację Rosyjską, no to głupszych już wypowiedzi nie potrzeba. Natomiast istotniejsza jest wypowiedź, i to faktyczna, to jest to, przed czym my przestrzegamy, że w interesie państwa polskiego nie jest zwycięstwo Ukrainy w tej wojnie, to, co powiedział pan pułkownik, że jeżeli Ukraina zwyciężyłaby, to miałaby tak silną armię, tak silną pozycję i tak silnego sprzymierzeńca, że sami państwo sobie dopiszcie, jak wyglądałaby sytuacja i pozycja naszego państwa pod względem gospodarczym, ekonomicznym, społecznym i politycznym i biorąc pod uwagę, jak jesteśmy zdominowani, jak protektoratem Stanów Zjednoczonych jesteśmy, jak nasi podlegli politycy, czyli pucybuty amerykańskie, tak? I wówczas jakie perspektywy byłyby przed państwem polskim. Na koniec jeszcze, bo wystosujemy pismo, zapytamy przewodniczącego Episkopatu Polski, jak to jest, że stanowisko Kościoła w Polsce w żaden sposób nie wpływa, nie zwraca uwagi, że konflikt, że polskie władze podsycają, dolewają benzyny do ognia, że ciągle dostarczają broń, że szczują w tym momencie i to tak się mieści w roli państwa polskiego, w naszej mentalności chrześcijańskiej, w nauce społecznej Kościoła, w etyce i to tak wszystko jest w porządku. I w tym momencie głosu ze strony hierarchii kościelnej nie ma żadnego. Rozumiemy, że oni współuczestniczą w tym, że aprobują, tak, że dostarczanie broni w ten sposób, to co robi Polska, czyli podgrzewanie, czyli to, żeby ludzie się wzajemnie wykańczali i płynęła dalej krew, to jest w porządku. Oczywiście takie pytanie bardzo zasadne, bardzo istotne. Nie ja zresztą doszedłem do tego pytania, ale po prostu to wykonamy, też wystosujemy.
Na tej podstawie tego, co żeśmy tutaj sobie powiedzieli, jeszcze raz podkreślam. Partia polityczna Front w sposób zdecydowany stwierdza, a niedługo się Państwo przekonacie, iż w interesie państwa polskiego nie jest zwycięstwo Ukrainy w tej wojnie.